No, ja nie chcę. No, no. Może. Także ja to To jest kwadrans teraz.
Znajdujemy się przy kościele parafialnym w Tarnowskiej Woli pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. W tym roku po raz pierwszy zdecydowaliśmy się na zorganizowanie, zbudowanie tutaj na placu kościelnym żywej szopki. Pierwsze żywe szopki pojawiły się w średniowieczu. Pomysłodawcą był święty Franciszek z Asyżu i wraz z ekspansją zakonów na tereny europejskie również żywe szopki pojawiły się na terenach polskich. W wielu miastach, zwłaszcza dużych, bądź też przy klasztorach, do dziś te szopki są budowane i przedstawiane w okresie Bożego Narodzenia. I w tym roku spróbowaliśmy również taką inicjatywę podjąć tutejszej parafii.
Dzięki uprzejmości pałacu w Kurozwękach udało nam się pozyskać naszą atrakcję największą, czyli osiołka Zenka. I z naszych zwierząt tutaj, nazwijmy to miejskich, mamy owieczki, mamy kuski, mamy kucyka i całą gamę różnorodnego kolorowego ptactwa, począwszy od kolorowych kur, silek, kochinów, przez gęsi, indyki, pawie. Także to wszystko w tym roku można zobaczyć.
Nawet jest tam narysowany aparat, ale ja zmieniłam.
Pana!
A czy wziąłby pan ją przytrzymał, żeby zrobić ci tylko zdjęcie?
No, już dzisiaj na Facebooka wrzucę.
<laughs> No to chodź już.
Tyle?
Chodź, kochanie.
Proszę.
Dziękujemy.
Do następnego.
A tutaj niech kolega. Na osiołku? Chcesz iść? O tutaj? Nie, nie. No chodź. Nie. No chodź. Na osiołku siedział. A może jednak? A popatrz.
Typowo ozdobne. Mięso z tego.
Żywa szopka w parafii Tarnowska Wola jest bardzo ciekawym wydarzeniem. Zgromadziła tutaj nie tylko parafian naszej, naszej właśnie parafii, naszej Tarnowskiej Woli, ale również okolicznych mieszkańców z gminy Nowa Dęba i nie tylko. Bardzo fajnie jest zobaczyć na żywo różne zwierzątka, osiołka, owieczki, kuski.
I my również tutaj z naszym małym Franusiem cieszymy się tym wydarzeniem i że mamy okazję właśnie podziwiać tutaj piękną scenerię w parafii Tarnowska Wola.
Właśnie mnie tak chciał ugryźć. No, za ręki moment. Tak, o, widziałeś? Prawie się, jakby się podniósł. Ta, ta, ta jedna ma rogi takie. O, o, o. Popatrz, Adaś, widzisz? Teraz się będę całować. Uważaj na kucyka, bo jak się odwróci w twoją stronę i ci ugryzie palce, to nie będzie Adaś. No. Stoi z boku. O, widzisz? No nie wiem.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich tutaj obecnych przy szopce, przy tej żywej szopce, jak również i tych, którzy będą nas oglądać. To tak wyszło bardzo spontanicznie. Pan Markowicz, tu mieszkaniec Alfredówki, nowy, młody człowiek z taką werwą, zaproponował właśnie, by przy kościele zrobić taką żywą szopkę, tym bardziej, że tutaj w okolicy nigdy nie było. Jest to pierwszy raz robione, dlatego uczymy się czegoś nowego i chcemy to w przyszłym roku jakoś jeszcze bardziej udoskonalić. Zainteresowanie, jak obserwujemy, tutaj jest bardzo duże. Cała okolica zjeżdża, dlatego też dziękuję serdecznie organizatorom i wszystkim widzom, i wszystkim zainteresowanym gościom za to, że przyszli, popatrzyli, a dzieci mają frajdę. A dla dzieci trzeba wszystko zrobić. Niech się uczą i niech myślą przyszłościowo. Dziękuję serdecznie.